Dzień dobry. Widzimy się w ramach 20. Festiwalu Sztuki Reżyserskiej Interpretacje w gościnnym Teatrze Zagłębia w Sosnowcu, ale będziemy rozmawiać o spektaklu Jezus Nowego Teatru z Warszawy. Naszymi gośćmi są Jędrzej Piaskowski i Hubert Sulima. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy w Sosnowcu.
Dzień dobry. <laughs>
W Sosnowcu. Żeby rozmawiać o transcendencji, o czymś, co jest ponad naszymi miastami. Mam do was pierwsze pytanie, czy Kasia Kozyra jest apostołką?
No, można tak powiedzieć, my tak trochę się odżegnujemy od tej jakby takiej nomenklatury religijnej też w tym spektaklu, bo pewnie nie wszyscy wiedzą, ale w tym spektaklu słowo Jezus pada tylko raz w tytule, a poza tym nie ma nawiązań do religii, nie ma takiego bezpośredniego jakiegoś właśnie sztafażu religijnego, czy kościelnego, czy w ogóle nawet ewangelicznego w takim dosłownym sensie.
Mhm. Tak.
No, i na pewno Kozyra jest jakąś dla nas, stała się jakimś rodzajem apostoła i w tym sensie, że ona gdzieś zbieżnie do nas poszukiwała, nie?
No może poza Marią Magdaleną.
To znaczy szukała gdzieś poza religią właściwie jakiegoś doświadczenia, które gdzieś stoi za tym, co nam się kojarzy z Jezusem, nie? I szukała tego w ludziach, którzy dla wielu są uznawani za wariatów, czyli jeździła do Ziemi Świętej, konkretnie do Jerozolimy i po prostu rozmawiała z ludźmi, którzy przebierali się za Jezusa, czy czuli, że są wcieleniami Jezusa, czy czuli, że są i mają jakiś
Mhm.
Jezusem.
Jezusem, albo mają dziwny kontakt z Jezusem, nie? I nam się to wydało jakieś szalenie fascynujące, jako właśnie taki obraz, jakiś taki gest wobec rzeczywistości, nie kopiowania jakichś kościelnych wzorców, tylko szukania jakby w takich najprostszych, jakby nawet na marginesie pewnego doświadczenia, jak powiedziałaś, transcendentalnego.
Mhm. Mhm.
I nie wiemy do końca, oglądając ten dokument, który powstał na podstawie projektu, czy to są wariaci, czy to jest głupota, czy to jest naiwność, czy to jest świętość. I gdzieś ten stan między naiwnością, głupotą, świętością był dla nas chyba dużą inspiracją.
Okej.
I stąd można powiedzieć, że jest apostołką jakiejś głupoty naszej i naiwności. To jest nasza też jakaś taka twórcza postawa chyba, bym powiedział.
Nasza przewodniczka.
<laughs> W ogóle, nie tylko w tym spektaklu.
Aha. Okej. A no bo jakby mamy spektakl, który tytułowo nazywa się Jezus, więc wiadomo, że te wszystkie konotacje się pojawiają od razu, jeszcze w Polsce, bardzo religijne, katolickie. Część uważa to za profanację i za obrazę, nawet nie wiedząc, co się tam wyprawia. No ale idzie też za tym jakiś pochód bardzo ciekawych postaci, bo no, mamy to widmo Jezusa i katolickiej nauki, nauczania Kościoła katolickiego, oglądając ten spektakl cały czas gdzieś tam w tle, w głowie jednak.
Ale tutaj nagle mamy kosmitę, mamy Marię Magdalenę, mamy głuchoniemego,
Głucho niewidomego nawet, jeszcze bardziej.
głuchoniewidomego, przepraszam,
Tak.
i metaforę. Skąd ten dobór postaci? Czy szukaliście nowych apostołów? Szukaliście, czy one jakby mają przekazać jakąś nową Ewangelię, czy jakby totalnie nie mają? Po prostu zgłębić jakieś wasze
Mhm.
poczucie tego, co dla was jest Jezusem.
No, szukaliśmy, znaczy może trochę ten proces był troszeczkę inny. Myśmy tak jakby zdekomponowali sobie tego Jezusa na takie czynniki pierwsze, czy jakieś takie aspekty Jezusowiczności, jeśli można tak powiedzieć. <clears throat> No i właściwie wyszło nam, no, że to jest jakby ten Jezus, że suma tych postaci tworzy Jezusa w pewnym sensie. No, te postaci są w jakimś sensie spojrzeniami na Jezusa. One są jakby wariantami Jezusa, to nie jest może dobra nazwa, ale są takimi trawestacjami Jezusa.
Mhm.
No, są różnego rodzaju alternatywne teorie mówiące o tym, że Jezus był kosmitą.
Mhm.
Nas to szalenie zafascynowało i że całą Biblię można jakby czytać z perspektywy jakby kontaktu z obcymi cywilizacjami.
Mhm.
No i rzeczywiście jak się spojrzy z tej perspektywy, to działa świetnie, jakby nam funkcjonuje i daje coś konstruktywnego, więc jakby
Że ta postać Jezusa, czy co za nią stoi, jest nie do pojęcia przez jedną osobę. Nie da się tego jakby uchwycić w jednej.
w jakim sensie?
No bo mówisz, że one są jakby trawestacjami Jezusa, że musisz mieć jakby zestaw różnych ludzi, żeby to opowiedzieć?
Mhm. Mhm, mhm. Tak. Nie,
Bohaterów?
nie, znaczy to nie jest tak, to nie jest takie założenie, bo może można tego Jezusa tak jakby pojąć przez jakby
Okej.
Jednego szaleńca w Jerozolimie. <laughs>
jednoosobowo, tylko że nam się po prostu wydało, że ta droga jakby dochodzenia do Jezusa właśnie przez ten wizerunek jednej konkretnej, jeszcze w dodatku psychologicznej osoby i w dodatku ubranej w prześcieradło i z przyklejoną brodą, tak,
Białej i z długimi włosami.
to kompletnie w ogóle nie zdaje egzaminu, więc szukaliśmy innych dojść, innych korytarzy do tego punktu pod tytułem Jezus.
Mhm.
No i wyszło...
To jeszcze jest szersze, bo to my też przychodzimy, tak jak dużo mówiłeś o oczekiwaniach. My na tym bazowaliśmy, nie? Czyli że Jezus od razu wywołuje jakby bardzo dużo skojarzeń, myśli, to jest bardzo silny kontekst. Słowo kontekst to jest za mało, nie? To jest jakby fundament naszej cywilizacji.
To jest...
I mamy wszyscy napakowane głowy różnymi skojarzeniami, informacjami, wiedzą. I też przychodząc na ten spektakl właśnie wiele osób oczekuje, że dostanie nową Ewangelię, albo dostanie Jezusa, albo dostanie jakąś dobrą nowinę i odpowiedź.
Tak.
Nie? To w ogóle, to wiedza o Jezusie, a to w ogóle nie jest ten przypadek.
Albo wiedzę o Jezusie, tak. Aha.
Tam nie ma czegoś takiego, że my dajemy jakąś informację. To w naszym XXI wieku w Warszawie tak oto jakby wygląda Jezus i dobra nowina i musimy stworzyć 5 postaci, żeby o tym opowiedzieć.
Wygląda Jezus.
W ogóle to nie jest ten przypadek.
Mhm.
My raczej poszukiwaliśmy Tego, żeby my wszyscy przeczytaliśmy po prostu Ewangelię, mamy to, co mamy w naszej głowie i próbowaliśmy stworzyć, jakby czy zinterpretować po swojemu, zupełnie poza tym religijnym kontekstem, to, co dla nas to nauczanie mówi, co dla nas znaczy ta postać.
Mhm. Czyli co to jest? Jakby, jaka idea stoi za Jezusem dla was?
To wiesz, no jakby właśnie każda z tych postaci jakby inaczej to czyta, inaczej to interpretuje i co innego wnosi, nie? Że jest jakiś tak, tak, że jest jakaś taka generalna, najprostsze takie przesłanie, to jest ta filozofia miłości.
Dotyka innego aspektu.
Każda z tych scen, tam jest jedna zasada właściwie, która to spaja, jeśli mamy coś mówić o takim jednej rzeczy.
Tak.
To jest to, że spotykają się postaci w każdej ze scen, które normalnie nie mogłyby się prawdopodobnie nigdy ze sobą spotkać.
Tak.
Spotykają się ludzie, którzy są dla siebie zupełnie obcy.
Mhm.
Tak jak właśnie by spotkanie kosmity i ziemianina, albo spotkanie metafory i nie wiem, no właśnie metafory nagle u nas jest, czyli abstrakcyjne pojęcie staje się ucieleśnione i spotyka się z prostytutką z Jerozolimy, nie? No, albo Katarzyna Kozyra, która się spotyka z, nie wiem,
Ze swoim rakiem.
Tak.
ze swoim nowotworem, nie? Że to są jakby, każda z tych scen to była jakaś zasada, która nam wyszła, że to chyba to jest to największe przesłanie Jezusa, żeby w drugim zobaczyć siebie, żeby móc jakby zobaczyć jakby pomimo obcości i rozdzielenia umieć się spotkać.
No tak. No, absolutnie po zobaczeniu tego spektaklu, mimo tego, że nie ma tam cytatów z Ewangelii, jakby jest potężne poczucie nadziei. On jednak jest i operując humorem, jakby tym szalonym zestawem bohaterów i zdarzeń, jednak jest w nim dużo nadziei, czyli trochę robi się z tego ewangeliczny spektakl.
Mhm.
Czy...
Nie no, to jest oczywiste, że tak, tylko to rozmawiamy o tym, jak tę Ewangelię nazwać, jak ją chwycić.
Mhm.
To też jest tak, bo samo to nazwanie, jakby czym jest Jezus, jest bardzo trudne, czym jest ta Ewangelia, jakby znaczy ewangeliczność jakby opiera się na głoszeniu jakby pewnej tezy, czy jakby pewnej prawdy, czy pewnego sposobu widzenia, czy funkcjonowania w rzeczywistości, pewnej zmiany.
Mhm. Mhm.
Ale pytanie jakby co to jest, jakby co jest takim jakby jądrem, co jest jakby tą osią, do czego tego Jezusa de facto można sprowadzić. No bo powiedzieć, że Jezus jest miłością, no to jest bzdura, bo to jest za mało.
No właśnie, bo to niby słyszymy przez 12 lat edukacji szkolnej na religii.
Więc tak. Tak. I kompletnie nic to jakby nam nie robi już, bo to jest taki slogan wytarty, który nic nie znaczy, za tym nie idzie żadna treść, żadne doświadczenie, żadne doznanie. Więc myśmy sobie założyli, i to dla mnie akurat było dosyć istotne, że Jezus jest stanem.
Mhm.
Że Jezus jest pewnym pasmem jakby percepcji rzeczywistości innym, odmiennym, być może wyższym od tego pasma, na którym jakby tak percypujemy tę rzeczywistość w takim wydaniu sauté na co dzień.
Mhm.
Że on pozwala jakby przenieść się na jakiś inny level w ogóle uczestnictwa w jakiejś totalnej zbiorowości, w istnieniu we wszystkim. I to jest bardzo trudne do nazwania, bo jakby aparat pojęciowy nie chwyta tego kompletnie, tego, o co chodzi. I dlatego też myśmy próbowali tak jakby tego Jezusa przetransformować na przykład na doświadczenie, nie wiem, estetyczne, albo na doświadczenie jakieś, nie wiem,
Społeczne też.
też, ale też na przykład na doświadczenie sensoryczne, na zapach. Jakby zastanawialiśmy się, jakby, czy na przykład, nie wiem, wzruszenie muzyką może być jakby jakimś aspektem Jezusa w sumie.
Mhm.
Dużo mówiliśmy na przykład o tym, dlaczego sztuka religijna nie jest sztuką abstrakcyjną. Czy sztuka abstrakcyjna może być jakby nośnikiem Jezusowych treści.
Mhm.
I okazuje się, że są takie dzieła sztuki abstrakcyjne odwołujące się jakby do Ewangelii, ale to jest bardzo nikły procent. Więc myśmy szukali tak jakby naokoło tego Jezusa i próbowaliśmy go jakby przede wszystkim przetransponować, przetłumaczyć na takie sfery, czy na takie gesty, na takie nie wiem, sceny, postaci, doświadczenia, sytuacje, które nam robią coś, cokolwiek, nawet są, nie wiem, śmieszne, ale robią nam coś więcej niż to nic, które nam robi ta dyżurność, w której jesteśmy zanurzeni.
Mhm. Mhm.
To właśnie klepanie o Jezusie, tak, sloganowo, tak, tak.
Slogan o miłosierdziu, dobrzu i miłości, które potem jednak jak cofniemy się, czy osadzimy w rzeczywistości, no to nie znajduje tego, prawda?
Tak. Tak.
Mamy jednak wiele problemów z agresją i przemocą w tym kraju, zresztą nie tylko w tym, ale w tym jest to chyba 3 razy bardziej mocniejsze i takie odczuwalne, bo przecież tego Jezusa i Kościół i religię mamy na sztandarach cały czas.
Tak. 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 Tak.
I tutaj jakby pytanie o to trochę, bo to jest trochę wyzwolenie Jezusa od Kościoła.
Mhm.
Trochę. Jakby w tym tygodniu na okładce magazynu LGBT Replika Margo przemawia: Chrystus jest nasz.
Mhm.
Mhm.
Czy to jakieś zburzenie porządków? U was też jednak jest to coś...
Że my na pewno nie chcieliśmy burzyć żadnych porządków, ani też nie, w ogóle nie chcieliśmy też atakować nikogo, tylko właśnie my proponujemy i w sumie to robimy w każdym spektaklu, mam taką ostatnią refleksję, że zawsze szukamy trzeciej drogi, czyli zawsze już od pierwszego spektaklu właściwie, który był naszego, czyli który był o jakby androgeniczności, czy właściwie o byciu poza płciami, czyli o byciu poza jakimś dualizmem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tak samo tutaj Jezus też jest szukaniem trzeciej drogi, nie żeby atakować to, co jest, tylko wziąć to, tą energię, którą niesie jakby ta Ewangelia i to wszystko, co tam narosło, ta instytucja i to jakby całe nauczanie wokół tego i wykorzystać po swojemu, nie?
Tak.
I znaleźć jakąś inną drogę, jakby tak, żeby nie odrzucać tego, co jest, a tylko zbudować na tym coś nowego. I z tych klocków, które mamy, żeby ich nie palić, tylko żeby z nich coś budować na nowo.
Mhm. Tak.
I to jakby chyba była taka myśl również przy tym spektaklu.
No tylko trudne jest to w momencie, kiedy ten dyskurs u nas jest tak zabetonowany.
Tak, dlatego właśnie, i to też jest jakaś myśl, że gdyby ten dyskurs był mniej zabetonowany, to my moglibyśmy zrobić pewnie bardziej taki spektakl, który by dyskutował, a my po prostu musieliśmy się od tego odciąć, bo emocje są takie i warunki są takie, że cokolwiek byśmy nie zrobili w takim poziomie wejścia w dyskusję w kościelnym języku czy nauczaniu, to byśmy dostali wszyscy po łbie.
Mhm. Mhm. Tak.
I to też jest pewna refleksja tego spektaklu, nie? Jak bardzo jesteśmy właśnie zabetonowani, jak bardzo nie jesteśmy w stanie uczestniczyć już w pewnym systemie, nie? Który zawłaszczył właśnie tę postać. Więc ja rozumiem, jeśli ktoś mówi...
To postać i ideę, która jest za nią.
Tak, i my też mówimy tym spektaklem, Chrystus jest nasz, bo Chrystus nikogo nie odrzucał, nikogo nie wykluczał i właśnie propagował radykalną postawę radykalnej miłości, radykalnej akceptacji i to jest jakby taka przystawka w głowie, najtrudniejsza do zrobienia.
Mhm. Niemal jak rewolucjonista.
To, no tak, to jest rewolucja, nie? To jest rewolucja w poznaniu, to co Jędrzej mówił o innym paśmie.
Mhm.
To jest właśnie rewolucja, ten spektakl też ma taką refleksję o tym, jak my poznajemy rzeczywistość, o wszystkich naszych zmysłach, o synestezji, właśnie o wychodzeniu poza te ramki, którymi my poznajemy świat i skumaniu tego, że też jakby jesteśmy ograniczeni, że istnieje jakby całe spektrum rzeczywistości, które jest poza naszym zasięgiem, przynajmniej jeśli posługujemy się tymi narzędziami podstawowymi.
Mhm. Mhm.
I to już można interpretować bardzo jakby szeroko i można się tam gdzieś w to
Jasne.
Ale to też nie jest tak, że ten Jezus taki właśnie w wydaniu jakby z dzienniczka świętej Faustyny, to taki właśnie Jezus z obrazów wiszących w kościołach, że ten Jezus jakby nie ma prawa bytu, no bo jeżeli ktoś potrzebuje takiego Jezusa, to czemu
wgłębiać.
Takiego.
nie?
Jasne.
Problem dotyczy tego, że nikt nie ma prawa monopolizować tego.
Mhm.
I dlaczego my nie możemy wyobrazić sobie Jezusa tańczącego po prostu na pustyni ze skorpionami śmiesznie, bo mi po prostu przyjdzie biskup i powie, że co?
Tak nie można.
Że tak nie można, że obraziłem jego, co?
Obrazobóstwo.
Że moja myśl obraziła jego uczucie religijne, no to jest absurd.
No a co do, dobra, a co do obrazy, no bo to się jednak pojawia cały czas, też jakby czytając różnego rodzaju krytyczne komentarze na temat, nawet nie spektaklu, ale tylko tytułu.
No tak.
A jakie są?
<laughs>
Bo ja nie znam tych krytycznych komentarzy.
Ja też właśnie.
No, komentarze są takie, że <laughs> co ludzie powiedzą.
Powiedz, co napisali ludzie? <laughs>
Co ludzie mówią?
No głównie o tym, że przecież znowu bezbożni, prawda? Bezbożni w Warszawie biorą się za profanację.
Lewacki teatr.
Lewacki teatr, mamy jakieś macki, mamy kosmitę, to jest nieposzanowanie.
Tak.
Jakby zostawiam Państwa do zobaczenia spektaklu, bo wydaje mi się, że on totalnie nie jest prowokacyjny w takim podejściu, jak moglibyśmy go oskarżyć. Wystarczy go zobaczyć. Ale to jednak jest też pytanie o to, na co pozwala nam instytucja. I Czy myślicie, że to jest warszawski spektakl?
Mhm.
Że on tam żre i tam może się odbyć?
Znaczy na pewno to jest tak, że to, że on powstał w Nowym Teatrze, jest istotne. Ja też zresztą mówiłem też o tym w wywiadzie, że wydaje mi się, że tak się zastanawiałem, czy ten spektakl byłby możliwy w innych teatrach w Warszawie. Wydaje mi się, że nie. Znaczy, ten spektakl notabene był proponowany w innych teatrach w Warszawie, ale spotkał się z odrzuceniem od razu.
Mhm.
Ten sam pomysł w ogóle zajmowania się Ewangelią na scenie to jest kompletnie jakby niemożliwe. Więc myślę, że to, że ten spektakl powstał w Nowym Teatrze, no jakby dużo mówi o tej instytucji, o jej otwartości i też o tej pewnej samoświadomości i repertuaru, i tego, jakby co to znaczy prowadzić teatr, jaki rodzaj to jest w ogóle jakiegoś działania wobec rzeczywistości, w której my jesteśmy.
Mhm. Mhm.
Też wyjścia poza pewną linię takich skojarzeń, które mamy z tym teatrem właśnie, nie?
Tak. Tak.
Tak.
Że takie trochę to też było, mam wrażenie, takie może nie podważenie linii, ale właśnie wyjście, poszerzenie pola, dokładnie.
Poszerzenie pola.
My też tak o tym myśleliśmy, że proponując ten spektakl, my go proponowaliśmy właśnie tam przede wszystkim i właśnie jako poszerzenie żeby też zobaczyć, jak ta instytucja, czy ta instytucja potrafi zrobić, wykonać taki gest razem z nami i potrafiła, i to była jakby świetna, świetna współpraca i ta energia też tam się udzieliła i mam takie poczucie, że to tam jakoś zapracowało, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Że rzeczywiście ta przestrzeń została poszerzona i więc no to jest ten paradoks, o tym też zawsze mówiliśmy, że Jezus jest być może możliwy, że przychodzi w Polsce już tylko w lewackim, feministycznym, genderowym teatrze, nie tam, gdzie jest najbardziej odrzucany przez hierarchię. I to też jest jakaś taka myśl teatru.
No tak, ale ja też zastanawiam się nad tym, bo z kolei ten spektakl sobie wyobrażam, nie wiem, że można by go zagrać tutaj w Sosnowcu i wyobrażam sobie, że on nie zafunkcjonowałby być może gorzej niż w Warszawie.
Mhm.
Zwłaszcza że w Warszawie już mam takie ostatnio poczucie, że przelała się jakby taka widownia właśnie pożądająca nowoczesnych nowości, taka otwarta, zaczęła przychodzić taka widownia bardziej właśnie jakby dalsza gdzieś, nie wiem, no,
Tak. Mhm. Mieszczańska?
no nie chcę tego powiedzieć, no ale taka właśnie no, inna. No wiadomo, że zawsze jest tak, że na początku przychodzą znajomi, środowisko, jakby krytycy i tak dalej, i tak dalej, a później przychodzą zwykli ludzie.
Mhm. Tak.
I to życie spektaklu się zmienia z czasem.
Tak.
I teraz właśnie to się zmieniło i ta reakcja widowni na ten spektakl jest inna niż była od razu po premierze. I jest w jakimś sensie podobna do tego, jak reaguje, nie wiem, publiczność w Lublinie na nasze spektakle, czy w innych mniejszych miastach.
Mhm.
Na pewno jest to bardziej skupiona reakcja. I widać, że to są ludzie, którzy przychodzą z zupełnie innym nastawieniem, zupełnie innymi potrzebami wobec teatru.
Ale myślicie, że może ten spektakl zobaczyć osoba pełna wiary?
No myśmy tak to go projektowali, żeby właśnie tam na widowni w swojej głowie sadzaliśmy i siostrę zakonną, i ateistę, i kogoś kompletnie jakby od
Tak. Tak, tak, tak.
Mhm.
czapy, nie? Że właśnie, żeby połączyć to, spróbować jakby stworzyć taki komunikat, który będzie w stanie jakby zabrać i zainteresować i coś dać każdemu jakby z ludzi o bardzo różnym światopoglądzie i różnym stosunku i do wiary, i do Jezusa, i do Kościoła.
Mhm.
I to był nasz główny cel.
Tak. Zresztą my chyba robimy tak każdy spektakl w ten sposób, no bo to nie ma sensu robić jakby dla kolegów, i dla festiwalowej publiczności, czy dla ludzi przekonanych już.
I dla festiwalowej publiczności. Ale tą festiwalową publiczność pozdrawiamy.
I zapraszamy.
<laughs> Może online, ale jak najbardziej.
<laughs>
Dobrego spektaklu. Wam dziękuję za
Dziękujemy.
Dzięki.
rozmowę. Moimi gośćmi byli Jędrzej Piaskowski, Hubert Sulima, reżyser i dramaturg spektaklu Jezus Nowego Teatru z Warszawy. Dziękuję.
Dziękujemy.